Policja rozbiła grupę przestępczą, która zamiast spalać rzeczy w spalarni, które były do utylizacji, dawała im drugie życie. Towary, które trafiały do spalarni, miały być często fabrycznie nowe, w oryginalnych kartonach i hurtowych ilościach. Nie mogły one jednak trafić na sklepowe półki, ponieważ producenci bądź dystrybutorzy zdecydowali o ich utylizacji. Przy procederze kradzieży towarów ze spalarni miało działać ośmiu jej pracowników. Mieli oni odkładać kosmetyki, chemię i różne artykuły gospodarcze czy techniczne, jak chociażby moduły samochodowych poduszek powietrznych, a następnie wywozić je z zakładu, by później sprzedać. Skupowało je dwóch paserów, którzy następnie wprowadzali towar na rynek. Sprawcy mieli działać w ten sposób przynajmniej od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyniąc sobie z tego stałe źródło dochodu. Zatrzymane przez policję osoby są w wieku od trzydziestu do pięćdziesięciu siedmiu lat, są mieszkańcami województwa śląskiego, a jeden z paserów małopolskiego.